Cześć kochani, styczniowa zabawa u Asi Szulik pod nazwą Gra w kolory i gdzie był kolor niebieski, zmotywowała mnie do wykonania dwóch kartek komunijnych, no bo ten kolor błękitny, niebieski bardzo mi się kojarzy z komunią i z takimi delikatnymi pracami, więc zwłaszcza, że on jest taki i dla dziewczynki, i dla chłopca, więc tutaj postawiłam na komunię. Ja zawsze robię tego <laughs> typu prace na ostatnią chwilę, a wiem, że tutaj w tym roku na komunię będę mieć większe zapotrzebowanie, więc już wypadałoby coś zacząć robić szybciej. I tutaj wykorzystałam papiery od Lemon Craft z tej kolekcji Hope. I tak fajnie się złożył ten bloczek, bo ja kupiłam tylko tą dwudziestkę, więc baza jest skrócona, tam do dwadzieścia i pół bodajże. Na wysokość to jest teoretycznie D L K, no ale mówię skrócona trochę, żeby mi ten, te papiery tutaj weszły. Oklejona już jest ze wszystkich stron, w środku są takie kwiatuszki, z tyłu jest ta, ta serwetka i to tak wykorzystałam, że z jednej strony arkusza była serwetka, z drugiej strony ta grafika. Gdzieś tutaj ten arkusz powinien jeszcze być. O, to był ten, tak, to był ten, tylko tutaj serwetkę, mm, tylko która to była? Już teraz nie wiem, która to była. To nie było tak, czyli to było tak, o, tak, czyli to dałam na tył, to dałam na przód, a tą serwetkę tutaj zakryłam akurat, więc nie widać, <laughs> że, że tutaj była serwetka, ale taka kompozycja kwiatowa. Chciałam wykorzystać tą stronę, no bo na tle jest niebieski papier, więc chciałam tak troszkę rozjaśnić, a nie do końca pasowały mi te beżowe arkusze, więc jest tak trochę, no, jest tak trochę niebiesko. Wykorzystałam tutaj białą bazę D L, taką otwieraną na boki od rzeczy z papieru. Ja mam tych baz jeszcze kilka, a coraz mniej <laughs> kartek w takim układzie robię. Bardzo lubię te pionowe do góry. No ale takich też dobrze by było, no, czasami dla odmiany chociażby zrobić. Więc jest taka, w moim trochę stylu, jest, jest no, tło i panel. <laughs> Ja tak najczęściej robię, ale pomiędzy tłem a panelem tego na zdjęciach nie widać, ale na żywo, na żywo widać, że tu jest tak delikatniutko, tu jest docięta, jak to się nazywa? To tiul chyba, tak? Tiul. Taki tiulowy arkusz. On jest tam, no tutaj z boków nie jest przyklejony, więc on tak <laughs> sobie odstaje. Jest przyklejony po prostu tym panelem, więc jest takie, no, takie delikatne coś tutaj. Wykorzystałam kwiaty z papieru, które sobie farbowałam e, tymi tuszami z, z Distressa. Więc one są takie, to są wykrojniki te, te mini amelie, te, te większe <laughs> mini amelie.
I tutaj jakieś, jakieś listki w listkach, no to nawet taka dosyć jest y, biedna ta kompozycja, <laughs> bym to nazwała. Jest gaza, oczywiście jest sizal, ale tylko elementy wycięte z papieru. Bardzo mi to tak spasowało z tą delikatnością okazji, no bo skoro to jest pamiątka pierwszej Komunii Świętej. Bardzo mi tutaj też spasowała ta koronka od Asi Szulik, ona jest taka przepiękna, że tak mi żal było ją zakrywać, no ale gdzie nie, gdzie nie, gdzie widać. Więc jest prześliczna ta koronka. Jeszcze mi taki mały kawałeczek został. No i, i co? No i więcej w tą kompozycję nie chciałam pchać. Ja mam jeszcze mnóstwo takich elementów, nawet w tym kolorze niebieskim mam takie gałązki. O takie. I one bardzo fajnie tu kolorystycznie by mi pasowały. Ja je w zeszłorocznej jakiejś kartce wielkano- no, wielkanocnej, komunijnej robiłam, no bo to tak pod tą okazję kupiłam w ogóle. I myślę, że wykorzystam jeszcze. <laughs> Taka dosyć solidna gałązka jest. I nawet tutaj przykładałam to, ale nie byłoby aż tak delikatnie. Bardzo mi się właśnie spodobał ten efekt, jak taki, taki prosty, nie? Są kwiatki, mają identyczne środki, pręciki. No, tam pod spodem są, jest ta no, grafika z, z kolekcji. I jeszcze tutaj są te takie pół, pół perełki białe. Kartki są symetryczne, a grafika jest, um, na Etsy kupiłam. Tak mi się <laughs> spodobały. Do tego stopnia, że każdej, każdemu dziecku liczyłam, ile ma palców, nie? Więc tutaj dwa, cztery, pięć i teoretycznie, dobra, gdzie kciuk, nie? <laughs> Z tej ręki jest. Ale tak mi się ta grafika <laughs> spodobała, że stwierdziłam, dobra, jest pięć palców, może któryś tam jest kciukiem jakoś tak założony. Ważne, że nie ma <laughs> sześciu. Więc no, tutaj się zastanawiałam, jedna grafika od razu odpadła na starcie, bo było sześć. Ja zanim kupiłam te grafiki, to już na to zwróciłam uwagę, ale no mimo wszystko tak mi się podobały, że bardzo podobne grafiki ma Karolina Bukowska w tej swojej kolekcji teraz wielkanocnej, ale no ja tych papierów nie potrzebowałam aż tyle, a same grafiki, no to wolę je kupić w wersji elektronicznej i będę mogła sobie je, wiecie, powielać latami, nie? Więc tak, zwłaszcza, że mi się bardzo, bardzo mi się podobają. E, tutaj jest taka serwetka, e, no, z dziurkami w kształcie owalu, e, podbita też, podklejona papierem. I tak jak mówiłam, kartki są symetryczne. Tutaj dzieci patrzą w, w, na, na siebie jakby. No i kwiaty. Tutaj jest jeszcze napis Pamiątka pierwszej Komunii Świętej. To jest napis od Emilki Jedynak. Ostatnio uwielbiam jej napisy. I to jest na takiej taśmie jeszcze podbite. Obie, obie warstwy są na, na tasiemkach. No tam generalnie trochę się dzieje na tych kartkach. Trochę są, trochę są przestrzenne, mimo że są takie bardzo proste i delikatne, więc y, bardzo mi się podobają, powiem nieskromnie. Tak więc mam nadzieję, że znajdą no, nowonabywców, bo No bo planuję dać je albo do sklepu, albo jeszcze, jeżeli się wyrobię, to pójdą do sklepu po prostu. Jak się nie wyrobię, no to mam jeszcze kartki do zrobienia dla, właśnie też dla chłopca i dziewczynki, moi bratankowie. Idą teraz do komunii, właśnie dziewczynka i chłopiec, i bardzo możliwe, że te, jeżeli się nie wyrobię, no to te kartki do nich powędrują. Ale no, mam, mam inny pomysł, więc mo-, może jednak się, no, może jednak się wyrobię. Jeszcze trochę czasu zostało, mm, więc może jeszcze coś zrobię. Dobrze, już nie będę przedłużać. Dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas. Bardzo chętnie poczytam Wasze komentarze, czy podobają Wam się takie bliźniacze pamiątki. Ja bardzo lubię je robić. Przede wszystkim, wiecie, raz się obmyśli kompozycję, a kartki są już dwie. <laughs> Poza tym, jak idzie właśnie rodzeństwo na przykład do komunii, to też fajnie, wydaje mi się, takie, nie że jedna pamiątka wspólna, no bo to bez sensu, ale że takie um, korespondujące ze sobą dwie tutaj e, takie same, znaczy no, bardzo, bardzo podobne. Dobrze, nie będę przedłużać. Dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!